A wyobraźcie sobie faceta, który ma niezwykłą siłę w życiu, a jednocześnie jest wrażliwy. Wrażliwy na piękno drugiego człowieka, na krzywdę drugiego człowieka, na odczuwanie tego świata i na to, co się dzieje. Jeżeli zaczniecie sobie składać te klocki do głowy, to w głowie to otrzymacie obraz faceta, który za chwilę tutaj wystąpi. Ścieżkę kariery rozpoczynał w korporacjach, przeszedł różne szczeble. W życiu y, prywatnym tak naprawdę wyszedł poza ramy systemu, bo to, co dla mnie jest bardzo inspirujące w jego historii, jest y, kimś, kto bardzo kocha rozwój, kimś, kto także wspiera innych w procesach rozwojowych. Przeszedł wiele, wiele różnych szkoleń i stosuje bardzo o, zaawansowane metody jak E F T, Matrix Printing, ćwiczenia oddechowe, celular i wiele, wiele innych. Ale przede wszystkim jest człowiekiem, który praktykuje, sprawdza, jak pewne rzeczy działają, a później po prostu uczy tego, jak mogą to zrobić inni. Moi drodzy, mógłbym naprawdę wiele, wiele o nim mówić. Myślę, że jest to jeden z tych mentorów, który ma naprawdę misję. Zresztą myślę, że za chwilę usłyszycie w jego głosie, że w momencie, kiedy mówi do ludzi, to naprawdę słychać, że on ich kocha. Serdecznie zapraszam już za chwilę. Chciałbym zapowiedzieć Grzegorza Jaszewskiego.